No i stało się. Marvel w końcu przesadził i wypuścił takie gówno, które pozostawia po sobie pytanie. Czy mamy już dość M C U? Kwestia gustu i cierpliwości myślę, ale obiektywnie jest coraz słabiej. Więc zobaczmy, co dostaliśmy w serialu She-Hulk. Ten dziewięcioodcinkowy po dwadzieścia parę minut gniot opowiada nam historię Jenniferwalters, która po wypadku samochodowym ze swoim kuzynem Hulkiem rani się w rękę i przez przypadek do jej rany dostaje się kilka kropel krwi Hulka, która przemienia ją w She-Hulk. Boże, jakie to było głupie. Tak ciężko wziąć rzeczy z materiału źródłowego, na podstawie którego robi się produkt. She-Hulk powstała, bo Jennifer była ciężko ranna i Hulk ją uratował, wstrzykując jej swoje D N A, a nie w taki sposób, jak nam to pokazują w tym serialu. Czy dzisiejsza kreatywność musi się opierać na wymyślaniu na nowo koła i robieniu tego w sposób żałosny? Dobra, jebać to. Co się będę wkurwiał z powodu aktorskiej podróby Shreka. Następnie Hulk próbuje ją uczyć, jak sobie radzić z takimi mocami, a ona ma to totalnie w dupie i jedyne, co ją obchodzi, to to, że wygląda sexy i może pić, nie upijając się. Jaki jest sens picia, jeśli nie można się upić? Najwidoczniej jest to bardzo cool i śmieszne według pani scenarzystki. Potem widzimy, jak Jennifer przemienia się w She-Hulk na sali sądowej, aby chyba w najgorszej scenie akcji w historii kinematografii i tak chujowym montażu pokonać w parę sekund przyszłą antagonistkę Titanię. Uwaga, ja tu nic nie ruszam, to naprawdę tak wygląda. I tyle w pierwszym odcinku. Aha, bym zapomniał, był running joke, który polegał na tym, czy Kapitan Ameryka jest prawiczkiem i po napisach końcowych dowiadujemy się, że nie. Brawo. Wow. Super. Jestem zafascynowany i wielce rozbawiony. Po pierwszym odcinku odpuściłem sobie ten serial, gdyż szkoda mi było co tydzień czekać na dwadzieścia parę minut czegoś takiego, więc postanowiłem odłożyć ten serial, aż wyjdzie cały. Jakie było moje zdziwienie, że jest tylko dziewięć odcinków, więc pozostałe osiem zbingowałem w dosłownie chwilę. I... Kurwa mać, ten serial jest tak bardzo o niczym, że bardziej się już chyba nie da. Powiem wam w skrócie, o czym były odcinki. She-Hulk dostaje nową pracę, She-Hulk broni abominację, She-Hulk randkuje, She-Hulk dostaje nowe ciuchy, She-Hulk idzie na wesele, She-Hulk siedzi z dziwakami na terapii, She-Hulk bzyka się z Daredevilem, She-Hulk łamie czwartą ścianę, aby pokazać, jaki to Kevin Feige ma dystans do siebie. I tyle, serio. Nic więcej z tego serialu nie da się wyciągnąć ani wejść w jakąś głębszą analizę fabuły. Jennifer jest cały czas taka sama, nie ma żadnego rozwoju postaci. Obserwujemy zmagania silnej i niezależnej trzydziestki w świecie głupkowatych, durnych, lamusowatych, seksistowskich, narcystycznych, nerdowskich i ogólnie fatalnych mężczyzn. Taki humor nam prezentuje pani scenarzystka, co swoją drogą jest zastanawiające, ponieważ współpracowała ona przy serialu Rick and Morty, a dokładniej przy sześciu odcinkach, a szczególnie przy odcinku, gdzie Rick zamieniał się w ogórka. Nie wiem, ale jak dla mnie to nosiła tam chyba kawę.
That was a Joke.
Bo nie wierzę, że można tak nisko obniżyć poprzeczkę.
It's funny because it's true.
Serial niby ma zabarwienie prawnicze, ale mówię niby, bo tak to wszystko jest tam naciągane, że Ally McBeal przy tym to arcydzieło gatunku. Jak to bywa przy wielu produkcjach, zatrudnia się osoby, które nie mają bladego pojęcia, co robią, mają tylko zapełnić czymś czas antenowy, aby Marvel mógł wprowadzić kilka postaci, czy pochwalić się, jakie to M C U jest niesamowite i wspaniałe. Szczerze? Nie jest. Wyszło im parę filmów i wprowadzili trend do dojenia krowy aż po wsze czasy. Jakość spada na łeb na szyję, postacie są coraz gorzej pisane, fabuły stają się nudne, a poprawność polityczna wbijana nam jest tak mocno, że Goebbels nie może wyjść z podziwu. No dobra, ale wróćmy do serialu. Przez kilka odcinków mieliśmy po napisach końcowych dodatkowe sceny, ale nagle porzucili ten zabieg. Między innymi ta niekonsekwencja pokazuje nam, jak bardzo bez pomysłu był pisany ten serial. Scenariusz kuleje, jak widać, więc może po prostu możemy popatrzeć na ładne obrazki. Nie, bo C G I w tym serialu to jest jakaś beka. To nie jest poziom Marvela, do którego nas przyzwyczaił. A przynajmniej przyzwyczajał, bo jest coraz gorzej z tym, a tutaj mamy już jakąś abominację. Sorry team, jakąś katastrofę. No ale jak się napierdala naraz pierdyliard produkcji, a przy okazji zapowiada się kolejny pierdyliard na sto lat w przód, to co się dziwić, że studia nie wyrabiają z pracą. Idziemy w ilość, nie jakość. I oczywiście jak to bywa w dzisiejszych czasach, gdy spadła krytyka na C G I, to twórcy obruszyli się i odwrócili kota ogonem, wywalając kartę szowinizmu, seksizmu i tak dalej. Najgorsze jest to, że są ludzie, którzy łykają taką narrację megakorporacji i wtórują im w komentarzach, dzielnie niosąc sztandar tych dobrych, poprawnych i jedynych sprawiedliwych w tym zepsutym świecie złych fanów i niedobrych białych mężczyzn.
Of course!
Jebać ich. Akcji też nie ma w tym serialu za wiele, ale okej, może to wcale nie musiał być akcyjniak, nie każdy film Marvela musi taki być. Więc co to jest za serial? Dla kogo? Niby jest to serial komediowy, ale dowcipy są albo żałosne, albo opierające się na drwieniu z mężczyzn. Jedyny gag komediowy, który mnie rozbawił, to było to paskudne C G I. Nie wiem, może to nie był mój humor i nie ja byłem targetem tego serialu, więc jeśli ktoś się na nim bawił dobrze, to fajnie. Chyba.
Yeah, I guess so. Yeah.
No ale ludzie potrafią dobrze się bawić na Zmierzchu czy listach do M trzydzieści cztery, więc jak to się mówi, każda potwora znajdzie swojego amatora. Te dwudziestoparominutowe odcinki zdawały się ciągnąć bez ładu i składu. Brak jakiegokolwiek pomysłu na ten serial bije po oczach i uszach. Rzeczy po prostu się dzieją i mają nas bawić. Nawet to łamanie czwartej ściany przez główną bohaterkę było słabe. Nie wykorzystali potencjału, który kryje się za takim zabiegiem. Wystarczy porównać to do Deadpoola, który robi to o niebo lepiej. A to finalne złamanie czwartej ściany, gdzie She-Hulk przechodzi przez menu Disney Plus i idzie do Kevina Feige, wygląda jak list miłosny korpo szczurów do prezesa, którego trzeba wielbić i kochać, i jest on Bogiem.
Że już nie wspomnę, że ta scena odbywa się zaraz po tym, jak dochodzimy do punktu kulminacyjnego tej nudnej i naciąganej fabuły i na tym polegał żart. Przerywamy klimaks listem miłosnym do szefa Marvela i po powrocie wszystko wraca do normy. Czyli nic, co pani scenarzystka w pocie czoła starała się wymyśleć, nie miało najmniejszego sensu, bo zostało to olane na samym końcu. Może i jakoś bym się tym przejął. Gdyby nie to, że miałem to tak głęboko w dupie, że serial ten przybił piątkę pierścieniom władzy gdzieś w okolicach Okrężnicy. Mamy kilka pobocznych postaci, o których za wiele nie można powiedzieć. Poza tym, że są i starają się być przerysowanie zabawni. Główna antagonistka to jest jakiś żart. Uwzięła się na She-Hulk ze znanych jej tylko powodów i na siłę jest wciskana w różne sceny, aby po prostu była. Co zabawne, aktorka grająca tę Titanię jest lepszym antagonistą na Twitterze niż jej postać w serialu. No ale to się też tyczy wielu aktorów dzisiejszych czasów. Na koniec odniosę się jeszcze do cameo w tym serialu. Więc mamy Hulka, który na początku jest po to, żeby zmienić przez przypadek Jennifer w She-Hulk, aby następnie być przez nią olany. A później pojawia się na końcu, aby przedstawić nam swojego syna, który wygląda tak paskudnie, że Ellen Ripley potraktowałaby go miotaczem ognia. Wskrzeszenie abominacji przypomniało nam tylko, że pierwszy film z wielkiego planu Marvela był naprawdę słaby. Wrzucenie Wonga zrobiło z niego takiego głupka, że już nie ma ratunku dla tej postaci. I najgorsze na koniec, czyli postać Daredevila. Och, jak internet huczał, że pojawił się on w tym serialu. Przy okazji ogłoszono jego powrót do Marvela i całego castu ze skancelowanej wersji Netflixowej. Ale w tym serialu pełnił rolę seks obiektu Jennifer i stanie się jej facetem? Nie wiem do końca, szczerze powiedziawszy, za bardzo mnie to nie interesuje. Podsumowując, te taśmowe produkowanie filmów i seriali zacznie odbijać się dużą czkawką Marvelowi, który nie zdaje sobie sprawy, że będzie odcinał kupony tylko ze starszych produkcji, do których ludzie będą wracać. Aż w końcu sięgną po Ironmana i Kapitana Amerykę, żeby się ratować, bo z tych wszystkich produkcji po ostatnich Avengersach nie dostaliśmy nic wartego uwagi. Mówię tu o filmach, bo jeśli chodzi o seriale, to to był mój pierwszy marvelowski, ale słuchając różnych recenzji za kolorowo też nie było. Tak więc może czas, aby zwolnili trochę i poświęcili więcej uwagi na budowaniu postaci, fabuły i przede wszystkim dopracowaniu efektów specjalnych. She-Hulk jest smutnym przykładem tego, w jakim miejscu znajduje się współczesna mainstreamowa rozrywka pewnej grupy społecznej na Twitterze, która nawet nie ogląda tych produkcji. Serialu zdecydowanie nie polecam, są inne, lepsze, a przede wszystkim takie, które mają coś wspólnego z komedią poza wpisaniem tego gatunku pod tytuł serialu. Nie rozumiem też tak wysokich ocen krytyków. Po raz kolejny udowadniają oni, że jeśli chodzi o mainstreamową rozrywkę, to chyba odwalają chałturę, aby zarobić. A może to jest po prostu ignoranckie podejście do produkcji rozrywkowych, które są dla nich tak niskim poziomem, że nie mają od nich żadnych oczekiwań i swoją rzetelność zostawiają tylko dla tych poważnych filmów z wyższej półki. Albo faktycznie ja czegoś nie rozumiem w tym serialu i nie dostrzegam jego zajebistości.
Oh no!
No ale temat współczesnych krytyków to jest temat rzeka na inną rozmowę. Napiszcie w komentarzu, czy macie już dość M C U, czy może dalej z niecierpliwością czekacie na ten pierdyliard filmów i seriali, którymi będą nas karmić do końca naszych dni. Osobiście powiem, że czekam na Deadpoola i Strażników Galaktyki, a co do reszty mam to gdzieś. No ale mam też nadzieję, że może miło się zaskoczę jakimś nowym tytułem. A tymczasem dzięki za uwagę i do usłyszenia.